Siemano, orły, witam w tym jakże pięknym dniu ulewnym. Witam w kolejnym odcinku vloga pod tytułem Ujarzmić bestię, który w zasadzie już nie jest o ujarzmianiu bestii, gdyż z końcem kwarantanny porzuciłem tamten plan. Nie zapomnijcie, że ta seria cała jest sponsorowana przez firmę A X O, producenta sprzętu fitness wszelkiej maści, w tym odważników kulowych, na które to odważniki macie pięć procent zniżki z kodem LUDUS. Tak się złożyło, że w zasadzie po kwarantannie tydzień pierwszy kończyłem poprzedni plan. Zrobiłem sobie tydzień przerwy i właśnie zaczynam. Dziś zrobiłem drugi dzień nowego planu treningowego. Pracuję metodą, czy układam plan w oparciu o neurotyping. To jest metoda, którą poznałem na webinarze w trakcie kwarantanny, także nie siedziało się na dupsku. Bardzo fajna metoda, która bazuje na tym, że układamy plan w oparciu o poziom neuroprzekaźników w naszym organizmie, który determinuje to, jacy jesteśmy i tak dalej. I opierając się na tym, można właśnie ułożyć plan, który będzie dużo lepiej celowany niż jakiekolwiek inne w założeniu. Przebrnąłem dziewięć tygodni na tym i było się. Muszę przyznać, że ostatnio tak dobrze na planie czułem się, jak zaczynałem w ogóle ćwiczyć, gdzie de facto nie miałem żadnego planu, po prostu się ćwiczyło. Znaczy był, ale to był taki plan, wiecie, cztery ćwiczenia po trzy serie, po pięć powtórzeń. Także różnica jest znaczna. Teraz zwłaszcza jak właśnie zacząłem ten tydzień, wszystko boli, wszedłem na sztangi, więc mogę też użyć większych ciężarów, więc to jest trochę inaczej. Ale różnica w samopoczuciu jest naprawdę ogromna i czuję, że będzie fajnie. Ogromną robotę zrobiło też to, że w kwarantannie z racji gdzieś tam uszczuplonego sprzętu skupiłem się mocno na brakach. Skupiłem się na klacie, skupiłem się przede wszystkim na stopie lewej i na łydce, na łydkach, w ogóle na lewej nodze, lewym pośladku, lewej stronie całej, bo to u mnie strasznie kulało i mi zaburzało postępy. Więc też teraz jak wchodzę na ćwiczenia bilateralne, czyli na dwie strony, pracuję równocześnie, no to jest spora różnica. No i dzisiaj w planie kulturystyka. Macie prawdopodobnie już w tle gdzieś tam przebitki. W poniedziałek robiłem nogi, nie nagrałem. Znaczy nagrałem, wrzucałem tam część na stories na Instagramie. Jakby ktoś był zainteresowany, to zapraszam. Mój Instagram, Ludus. Tam wrzucam często jakieś przebitki z treningów, no i dużo innych rzeczy, takich wiecie, instagramowych. Natomiast poniedziałkowego treningu nie nagrałem, ale dzisiaj tak mnie coś tknęło, że wam znam drobną relację. Poza tym widzę po Instagramie, że wrzucanie filmów jest spoko, bo zawsze jak robię coś, mogę się cofnąć, sprawdzić, czy taki dzienniczek treningowy, mogę sprawdzić, czy to już robiłem, czy robiłem lepiej, czy gorzej, czy jest spadek, czy poszło do przodu. Więc tego vloga też w zasadzie nagrywam z taką myślą, tak samo jak cały ten vlog Ujarzmić bestię, żeby móc sobie samemu też później to sprawdzić, nie?
I myk, jesteśmy w Renacie. Zaczął się trening, więc nie bardzo mogłem nagrywać, bo miałem tam dwa personale pod rząd. Trening dzisiejszy możliwe, że dalej leci w tle, albo gdzieś tam już go widzieliście. No i dzisiaj kulturystyka. Okroiłem, w pandemii ćwiczyłem cztery razy w tygodniu, bo się było kiedy wyspać. Teraz nie ma kiedy, więc okroiłem treningi do trzech. Treningi są mniej więcej tak zrobione, że zawsze jest bój główny, który jest zrobiony gdzieś tam nieco ciężej, a reszta to są dodatki, akcesoria albo na słabe ogniwa, albo po prostu kulturystyczne. Także nogi może jeszcze Wam nagram, a góra dzisiejsza no to wygląda właśnie tak. Czyli najpierw dipsy na piątki, następnie wiesz, że na zakładkę się jeździ, baranie? Spierda. Jak jeszcze ktoś z Was nie wie, w tym kraju niedawno zupełnie wprowadzili obowiązek jeżdżenia na zakładkę. Szkoda tylko, że nikt tego kurwa nie pilnuje. Wracając do treningu, także dziś była góra. E, priorytetem, jeśli chodzi o górę, jest klata, bo klata u mnie jest jak u pirata. Więc zaczynamy klateczką dipy piątkami. Zwiększyłem obciążenie o dwa kilo, więc jest pięćdziesiąt na pięć. Trzy serie, a potem już czysto kulturystycznie trzy serie po dziesięć i trzy serie po dwanaście. Trzy serie po dziesięć, super seria, podciąganie nachwytem z wyciskaniem żołnierskim sztangi, bo już po prostu no, po kwarantannie przyznam się szczerze, że dalej lubię ketle, ale jakby no, przyjemnie było zmienić trochę mm, narzędzia treningowe. Następnie super seria dalej na sztandze, tylko już w innej płaszczyźnie, też push-pull. Aha, bo treningi generalnie są nogi, push-pull. I trzeci dzień treningowy to są głównie nogi plus akcesoryjnie jakieś tam najsłabsze punkty, ale o tym pewnie nagram drugi odcinek, żeby się nie, żeby nie przedłużać po prostu tego, tego vloga. Więc najpierw jest, w dzisiejszym dniu był najpierw push-pull w pionie, a potem push-pull w poziomie, to już całkiem akcesoryjnie klateczka floor press z takim zatrzymaniem na ziemi, w sensie z martwego punktu wyciskanie.
bo jest zdecydowanie dla mnie trudniejsze. sześćdziesiąt kilo jest absolutnie wystarczające na dwanaście powtórzeń. O, o dziwo właśnie ten, to pół ruchu w zasadzie, bo w leżeniu no to jest w zasadzie pół ruchu, jest dla mnie, z tak martwego punktu jest o wiele trudniejszy do wykonania niż jakbym miał mieć większy ciężar, a robić pełny ruch bez zatrzymania, nie? I to połączone z wiosłowaniem sztangą w opadzie tułowia, też sześćdziesiąt kilo, żeby tam za dużo nie zmieniać. Nie zabrakło tych właśnie gdzieś tam akcentu na ten czworobok, na tył barku. I na koniec do bojka bareczków. Takie krążenia ramion, trzymam ciężar w wyprostowanych ramionach i krążenia ramion. W pierwszej serii udało mi się zrobić taką jakby piramidką, pięć krążeń w przód, pięć w tył, cztery, cztery, trzy, trzy, dwa, dwa, jeden, jeden. Później już nie było tak kolorowo, zresztą chyba to widzieliście teraz gdzieś na filmie. I zaraz po tym, bez odkładania ciężaru, od razu dobijam barki. Zależy mi na tym, żeby tutaj trochę przód wzmocnić, więc na, najpierw dobijam ten przód i pompuję po pół ruchu. Polecam, jak ktoś, ja mam barki bardzo oporne, strasznie mi je ciężko zmęczyć, tak żeby faktycznie one gdzieś tam napuchły. I takie super serie w stylu właśnie najpierw dłuższe napięcie izometryczne, a potem do bojka, ale na bardzo krótkim ruchu. Nie wyciskam do końca, tylko pół ruchu tutaj od dołu do połowy, tak żeby przede wszystkim właśnie wykorzystać funkcję mięśni naramiennych. Bardzo fajnie to dla mnie działa, jeśli chodzi o pompowanie, o, o hipertrofię mięśni naramiennych, także polecam. Także long story short, to by było na tyle dzisiaj. Dziękuję za uwagę, państw, mili Państwo. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę i oczywiście dzwoneczek, żeby wiedzieć, że znowu coś wrzuciłem. I myślę, że będę właśnie takie krótkie logi treningowe od teraz wrzucał. Jeżeli wyciągniecie coś z tego odcinka dla siebie ciekawego, to oczywiście piszcie w komentarzu, żebym wiedział po prostu o czym mówić, żeby wie-, żebym wiedział jakby jakich więcej rzeczy gdzieś tam czasem może zdradzać, albo żeby podrzucać wam więcej pomysłów treningowych, także będę wdzięczny za wszelkie uwagi. Jeżeli macie pytania, oczywiście też walcie śmiało w komentarzach, bo chciałbym zrobić na niebawem jakieś Q and A, więc wszelkie pytania mile widziane, także yo, pozdro, orły.